Witam Państwa w 2025 roku. Życzę wszystkim Państwu wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności na polu i prywatnym, i biznesowym, żeby się wszystko Państwu układało, a przede wszystkim życzę zdrowia, bo bez zdrowia to nie ma przyjemności z niczego. Proszę Państwa, chciałbym dzisiaj podsumować rok ubiegły i wysnuć prognozy na rok bieżący, 2025, ale będę musiał się jednak, jakby nie było, cofnąć się co najmniej o 8 lat wcześniej. Proszę Państwa, chciałbym, tak powiem, w kilku właśnie tych zdaniach podsumować, znaczy przekazać pewne, że tak powiem, moje spostrzeżenia. To nie są moje spostrzeżenia, to są spostrzeżenia wszystkich tacy ludzi, którzy siedzą w polityce, którzy są ciekawi polityki, którzy lubią się interesować polityką. Proszę Państwa, od kiedy Prawo i Sprawiedliwość i tak zwana ich tam ta opozycja, znaczy ta koalicja prawicowa tego Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, tam jakichś innych, od kiedy przejęła władzę w 2015 roku, była środowiskiem bardzo demonizowanym przez media te łajdacko-parchowato-ubeckie, które, że tak powiem, są narzędziem w walce, <laughs> może powiedzieć, walce zbrojnej Targowicy, ubeków i tego łajdaków, najgorszych łajdaków Rzeczpospolitej Polskiej. Ta prawica była nie dość, że demonizowana, przypisywano jej różne historie, że nie potrafi to, że kradną, że są złodzieje, że są oszuści, że to, że tamto. Oczywiście te media sterowały, że tak powiem, opinią publiczną i miały na zasadzie emocji, a nie na zasadzie wyważonego zdania na ten temat, w zasadzie emocji, że tak powiem, doprowadzić do tego, żeby Prawo i Sprawiedliwość i tamci koalicjanci stracili władzę, a żeby przyjęli władzę łajdacy. Dlatego oni dopuszczali się tego rodzaju manipulacji poprzez swoje media. Kwestia jest tego, że ta manipulacja tak ludzi rozgrzewała, którzy siedzieli przed tymi TVN-ami i innymi gównami, siedzieli powiedzmy latami, że oni uwierzyli w to, że w Polsce rządzą złodzieje, nieudacznicy, bandyci, to, tamto i sramto. Kwestia jest tego, że to była nieprawda. Tam może oczywiście każda władza ma to do siebie, że tam jakieś ludzie z lepkimi rękami zawsze się tacy znajdą i którzy będą robili tam, kręcili swoje lody przy tym. Kwestia jest tego, że sięgając następnych 8 lat wstecz, kiedy rządziła Platforma, tych złodziei była cała masa. Stąd tam powstało te CBA i inne historie, żeby trzymać tych złodziei z dala od rządowych pieniędzy. I proszę Państwa, To doprowadziło do tego, że ja próbowałem jeszcze podejmować czasami dyskusje, bo zdarzały mi się tacy ludzie z tej środowiska tych ubecko tych targowickich i dewianckich, żeby z nimi jakokolwiek podjąć dyskusję, ale nie dało się. Oni mówili językiem mediów, mówili językiem tych łajdackich, ubeckich mediów, że to są złodzieje, że są oszuści tego. Oczywiście, jak pytałem się ich, no to rzeczywiście to możliwe, że są złe, ale gdzie ukradli, co ukradli? No to co, to telewizji nie oglądasz? No nie wiem, no ale powiedz mi, co ukradli. Wszyscy wiedzą, co ukradli. Kwestia jest taka, że ci ludzie byli przekonani o tym przez te media, że PiS to są, wszyscy to są złodzieje, oszuści na ogromną skalę, kradną ile wejdzie. I kwestia jest tego, jak my i dojdziemy do władzy, jak nasze środowisko dojdzie do władzy, to ich rozliczy. Ta nieprawdziwa informacja, bo jednak jakby nie było, były takie przypadki, ale generalnie to Prawo i Sprawiedliwość, te środowiska były najbardziej uczciwe z tego, co ostatnio chyba było po wojnie, znalazło się, że tak powiem, przy władzy, którzy sprawowali władzę, którzy rządzili. Mówimy to szczególnie o gospodarce, o finansach i takich innych historiach. Tutaj jednak jakby było Prawo i Sprawiedliwość miała tych ludzi, którzy byli fachowcami, którzy robili dosyć dobrą robotę. Na pewno są ludzie, którzy by zrobili jeszcze lepszą, ale przy tych polskich warunkach, jakie są, to te środowiska wtedy prawicowe, te Prawo i Sprawiedliwość, czyli ta lewica na prawo, była naprawdę, mieli pojęcie, jak to się robi i to robili i w dobrej wierze, i z dobrymi skutkami. Bo skutki były naprawdę były ogromne. Jak dla mnie, Amerykanina, który, że tak powiem, krzywo patrzy, podejrzanie patrzy na wszelkich tych ludzi, którzy, że tak powiem, utrzymują się z rządowych pieniędzy, to jednak jakby nie było, to napatrzyłem się i na Wenezuelę i inne kraje, to tutaj naprawdę oni robili dobrą robotę. Ale wracając do tematu. Proszę Państwa, ci ludzie mieli tak sprofilowane mózgi przez te ubeckie media, że tak powiem, nie było z nimi żadnej dyskusji. Kwestia jest tego, że teraz, proszę Państwa, kiedy te łajdactwo przejęło władzę, to ludzie oczywiście to rozliczajcie tych złodziei i tych oszustów, tych bandytów, którzy kradli z tego PiSu. I kwestia jest tego, że nie ma takich, nie ma ani te komisje śledcze nic nie pokazały, nic nie znalazły, bo nie znalazły, bo nie ma. Wymyślili na siłę tam Fundusz Sprawiedliwości, który też był oczywiście uczciwą organizacją, która dawała pieniądze, że tak powiem, z państwowej puli dla powiedzmy tam tego, dla tamtej fundacji, tam środowiska stworzonego przez tam wokół księdza Olszewskiego. Ale to oni budowali, naprawdę budowali budynki, budowali pewne historie Które miały być pożytkiem dla ludzi. Czy tam były jakieś tego, ale to są, proszę Państwa, nawet jeżeli byłoby tam z tych 60 milionów 4 miliony były ukradzione, to i tak jest nic w porównaniu, ile w nogach od stołu u Nowaka znaleźli. Proszę Państwa, to jest nic. Kwestia jest tego, że tutaj dlatego były takie pokazówki, żeby ludziom, którzy przez 8 lat wyli, żeby złapcie tych pisowców, wsadźcie ich do pierdla, bo to są złodzieje i bandyci. Stąd te zakucia tych, powiedzmy, ludzi w kajdanki, trzymanie, później wypuszczenie tych ludzi na wolność, później tam głodowanie, później torturowanie, bo tego naród potrzebował. Przez 8 lat ich karmili, że są bandyci, a teraz my przyszliśmy do władzy i rozliczamy. Nie mogą nic znaleźć, to dlatego fabrykują jakieś dowody, wymyślają różne historie, jakieś grupy przestępcze, co, proszę Państwa, to nie miało miejsca. I widzą Państwo, że teraz oni są w czterech literach, muszą na siłę szukać tych bandytów, tych oszustów z PiSu, żeby pokazać tym ludziom, że ta nasza narracja, powiedzmy, medialno-rządowa, opozycyjna w tamtych czasach, czyli Targowicy i tych ubeckich mediów, że ta narracja była prawdziwa i ludzie wyli, i tak powiem, przed sąsiadami, przed innymi, teraz muszą coś wykazać. O, rzeczywiście złapali takiego złodzieja, takiego złodzieja, tu ukradli, tam ukradli, kwestia tego, że tego nie ma. I tu są w tych czterech literach, tu jest ten ogromny problem, nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Także, proszę Państwa, każdy logicznie myślący człowiek wie, że ta tak zwana prawica była o niebo lepsza od tych łajdaków, po prostu, czy jak tak nazywam, żeby było skrótowo. Także tu nie ma kwestii porównania, ale chodzi o to, że jednak jak nie było, wszystka ta narracja polityczna, taka co jest wśród Polaków obiegowa i mądrzejszych Polaków i głupszych, jest oparta na tym, że byli karmieni kłamstwem i oni w to kłamstwo uwierzyli, a teraz są wyników. Tak można podsumować. A co będzie w tym roku? Uważam, że będzie przesilenie. Albo ludzie wyjdą na ulicę, obalą ten rząd, albo Trump wyznaczy jakiś tam <laughs> swoich tak zwanych hitman, którzy przygotują obalenie rządu, przygotują inny podział władzy w Polsce. Także ten rok będzie ciekawy, ale uważam, że ten rząd się nie utrzyma, a jeśli się utrzyma, to już w sposób bardzo bandycki, że tak powiem, będzie policja, będzie może wojsko, może inni bandyci będą na ulicach. W każdym razie władzy nie odda za fryko, bo wie, że ich czeka ogromne, długie więzienie. Pozdrawiam, to na tyle.